Cześć, witajcie, z tej strony Szczepek i chciałem wam zaprezentować bardzo fajny serwer minecrafci.pl. Serwer jest fajny, mało lagów jest oczywiście, ja mam lekkie lagi, bo jakoś mi procek siada i Minecraft nie wyrabia, ale idzie. Na początku jak wchodzimy mamy regulamin. Jeśli ktoś chce przeczytać, to niech zastopuje filmik. Dobrze, idziemy dalej. Są przeprosiny, diaksyle dropiąc 1% ze stone'a jest szansa. Idziemy dalej. Tu jest gdzie trzeba gracza plus, jest on darmowy. Jak zdobyć przy nas na stronie. Żeby zdobyć, trzeba umieścić 4 reklamy na serwerze, dla serwera. Ja oczywiście robię to za darmo. Nie chcę żadnego gracza plus. Ale jak już, to mogę go otrzymać. Nie pogniewam się. No tu jest co ma super VIP. Tu ma co ma VIP normalny. A tu to jest komendy gracza. No podstawowe, no. Czegoś więcej. Na serwerze oczywiście też jest Survival Games. Bardzo dużo osób gra. Jest też komendy dla super VIPów. O, las nawet jest, nawet nie widziałem. Kopalnia. O, itemki. Oj, chyba zebrałem. Oj, zebrałem. O, farta miałem, dobra. Idziemy dalej, tu chcesz walczyć, pisz arena PvP, widać, że też się znajduje. Świniarnia, czy jak to tam chcecie nazywać. Pokazałbym tego chłopka. Pokażę go. Tylko pewnie mnie dedną, proszę się nie śmiać. Ładny, ładny. Teraz już się nie tepnę, więc zabijemy oto tego pana, który biegnie. Oj. Oj, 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 oj. Dednę diaksowego. Miałem szansę. No, a więc, co mogę powiedzieć? A, jeszcze nie powiedziałem, ile ma serwer, ma bardzo dużo slotów, bardzo dużo. Teraz jest 205 graczy na 300 możliwych, więc slotów jest bardzo dużo. Lagi są małe, tylko jak już mówiłem, mam zjechanego procka, więc A i coś teraz ode mnie. Chciałem powiedzieć, że będę także nagrywał filmiki, nie tylko z Minecrafta, bo tego jest dużo. Będzie Far Cry 2, Simsy, wiem, dziwnie to brzmi, ale Simsy też da się pograć i fajnie da się obejrzeć, więc zapraszam i pa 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 wszystkim, pa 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 pa. IP serwera znajduje się w opisie. By zobaczyć, co jest jeszcze ciekawego w opisie, kliknij pokaż więcej na dole pod tym wspaniałym filmikiem. Buja. Chuja.